Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry Control. Tak jest, proszę państwa, i w dzisiejszym odcinku będziemy robili coś potężnego, gdyż w sumie to nie wiem co, bo ale naszego brata chyba spotkamy teraz, który jest opętany być może przez ten syk, czyli to cholerstwo głupie, ale zobaczymy. A druga sprawa jest taka, że mam nowe słuchawki, bo tamte pękły w pół, więc mega zabawnie. No, i tak poza tym to poszukałem sobie tych zdolności jakichś nowych, ale żadnych nie znalazłem. No niestety, nie było żadnych. To jest szkoda, bo fajnie by było, jakby jakieś były, no ale że nie było, to trudno. Zdarza się. No, także robimy to zadanko jakieś. I też przy okazji jeszcze mam takie coś, że to jest automat z grami i w automacie z grami jest taki jakby jeden tryb i on jest mega trudny, ale go nie będę na razie pokazywał.
If they're in there,
Mogę wam tylko pokazać, że on jest tu. Kiedyś się zastanawiałem, jak tam wejść, to teraz się okazało, że to się odblokowuje. I tutaj można w to kliknąć, wtedy się zacznie gra. No ale ja nie będę wam tego teraz pokazywał, bo to trwa maksymalnie tak godzinę. I polega tylko na strzelaniu się z ludźmi, więc mega nuda. Tak to porobiłem prawie wszystkie zadania, jakie tylko mogłem. I teraz
Emitted from the HRAs is purely antifungal to every variant of the
idziemy pogadać.
It's happening.
Naprawdę się dzieje.
After all these years, Dylan is here.
Po tylu latach Dylan tu jest.
But am I too late?
Czy spóźniłam się?
How is he?
Co z nim?
I need to know.
Muszę wiedzieć.
He's clearly been affected by the hiss, but it's different than any other manifestation we've reported.
Zwątpienia to go slick, ale u niego wygląda to inaczej niż w przypadku efektów, które zaobserwowaliśmy.
Maybe what makes you so special is genetic.
Może to kwestia genetyczna.
He was a prime candidate.
Był głównym kandydatem, a może chroni go Polaris.
Or maybe it's Polaris protecting him, something else affecting the situation.
A może coś innego.
<sighs> I need to run tests.
Muszę przeprowadzić testy.
He seems more in control, more present.
On wydaje się bardziej opanowany, bardziej obecny.
I want to see him.
Chcę go zobaczyć.
My brother. Or is he?
Mój brat. To na pewno on?
Of course.
Pewnie nie.
Now, Marshall set up an HRA warded cage to contain him.
Oczywiście. Specjalnie dla niego Marshall przygotowała coś tam.
It's on the upper floor, up the stairs.
Jest na górnym piętrze, trzeba wejść po schodach.
Okay, I need to go.
W porządku, muszę iść.
Jesse, be careful.
Jesse, be careful. No dobra. Tutaj mamy masę nowych, starych rzeczy. Porozmawiaj z Dylanem.
two squads lost. Christ.
Czyli że ja mam po prostu centralne. Gdzie ja mam?
Sorry, ale
Good to have you back.
nie rozumiem. Nie no, wygląda na to. No bo tu raczej nie. No tutaj nie. Po schodach na górę.
Did you hear that the Hiss prisoner
A, że tutaj być może.
Through time, the thunderstorm distorts you. Happiness comes, white pearls, but yellow and red in the eye.
Wow.
You are a worm through time. The thunderstorm distorts you. Happiness comes, white pearls, but yellow and red in the eye. Through a mirror inverted in the right.
Ona jest zachwycona i <laughs> zniesmaczona.
Leave your push the fingers through the surface into the wet. You've always been a new you. You want this to be true. We stand around you while you dream. You can almost hear our words, but you forget.
Coś po angielsku gada, ale tak niezrozumiale, że
The thunderstorm distorts you. Happiness comes, white pearls, but yellow and red in the eye.
nie wiem, o co chodzi.
Through a mirror, you are a worm through time.
Shit.
The thunderstorm distorts you.
Cholera.
Happiness comes, white pearls, but
That's Dylan. Can you hear me?
To Dylan.
yellow and red in the eye.
Come on, Dylan.
Słyszysz mnie?
I'm here.
By the door.
I found you.
Jestem tutaj.
The surface into the wet.
Znalazłem cię.
You've always been a new you. You want this to be true.
Do you know who I am?
Wiesz, kim jestem?
Oh, you know me.
Znasz mnie.
Say it.
Powiedz to.
You are Dylan Faden's sister.
Jesteś siostrą Dylana Faidena.
He's talking in the third person.
Mówię o sobie w trzeciej osobie.
Always a good sign.
Zawsze dobry znak.
Do you know who you are?
Wiesz, kim jesteś?
Not Dylan.
Jestem Dylanem.
Trench and Darling made sure of that.
Trench Darling już o to zadbali.
I'm P6.
Jestem K6.
P6.
K6.
But I'm better now.
Ale już mi lepiej.
The hiss made me better.
Sprawił to syk?
Push the fingers through the surface into the wet.
Wnikaj palcami pod powierzchnię i dotknij mokrego.
You've always been the new you.
On zawsze jest
You want this
Stop that.
kimś nowym. Chcę, żeby to była prawda.
Please.
Przestań, proszę.
Not exactly the reunion I'd hoped for.
Takie polatkie po latach liczę, a nie na takie.
Feels good to say those words.
Opowiadanie tych słów coś tam.
I want to say them.
Chcę je wypowiadać.
They sound good.
Brzmią dobrze.
They make me feel good.
Sprawiają, że czuję się dobrze.
Don't you want to say them too?
Nie chcesz też ich wypowiadać?
No. Fuck off, no!
Kurwa nie.
You need to help me get this thing out of his head.
Chcesz mi pomóc, usunąć coś z twojej głowy.
If he is still in there, if there is anything left, you have to help
Jeśli on wciąż tam jest, jeżeli cokolwiek z nim zostało, musisz mi pomóc.
You.
me.
Ty. Ty. Przychodzisz, a my wpuszczamy jedyne dziecko zawsze tu było. Kopia kopii innej kopii.
Stop it!
Przestań, skórka pomarańczy.
Shit! He can see you.
Co?
This is not safe.
On cię widzi, to nie jest bezpieczne. Nie jesteś bezpieczna.
We found Polaris together with my sister when we were very small, in Ordinary, in the desert, through the door opened up by the slide projector.
Parę spotkaliśmy razem z twoją siostrą, gdy byliśmy bardzo mali. Było to w ordynary na pustyni, gdzie znaleźliśmy się po przejściu przez drzwi otwarte przez projektor slajdów. <clears throat>
But she didn't help when Trench took me away.
Ale nie pomogła, gdy zabierał mnie Trench.
She didn't give me any powers.
Nie obdarzyła mnie żadną mocą.
All the powers are my own powers.
Wszystkie moce są wyłącznie moje.
<laughs> She didn't help when they locked me up for years.
Nie pomogła mi, gdy przyszło do trzymania mnie pod kluczem.
After the song time for applause.
Po pieśni czas na oklaski, tworzy cię, aż nie zostanie już nic.
Build me till nothing remains. The air cracks and the truth will emerge out of you.
Skorupka jajka pęka i na zewnątrz wypływa z ciebie prawda.
You are home.
Jesteś w domu.
The Bureau brought the slide projector back here with me.
Zabrali projektor razem ze mną.
And the Bureau did what the Bureau does.
Biuro zrobiło to, co zwykle robi.
They used it.
Użyli go.
And they found...
I znaleźli...
They opened the door up to the hiss.
Otworzyli wrota, gdzie był syk. Ojej.
That's the only thing I can thank them for.
To jedyne, za co mogę być im wdzięczny.
There. There it is. We stopped the altered world event in Ordinary when we shut down the slide projector.
Tak, mamy już przerobiliśmy zdarzenie paranormalne w Federale, wyłączając projektor slajdów.
And now the projector's here.
Czyli ten projektor jest dalej włączony w takim razie.
Earworm is a tune you can't stop humming in a dream.
Dotkliwa piosenka to melodia, której nie możesz przestać nucić we śnie.
Baby, baby.
Baby, baby, oje. <laughs>
Just plastic.
Sam plastik, bezpieczny i bez żadnego myślenia.
So safe. Nothing to worry about.
Aha. Zabawne.
Funny. I welcomed the hiss. I let it in.
Przyjąłem syk, wpuściłem go,
To get rid of her.
aby jej się pozbyć.
The hiss set me free.
Syk mnie wyzwolił.
Polaris is using you.
Polaris cię wykorzystuje.
The Bureau is using you.
Biuro cię wykorzystuje.
You are a puppet.
Jesteś tylko marionetką.
You can almost hear our words, but you forget.
Nie możesz nasze słowa, ale zapominasz.
If we shut off the slide projector, maybe that will stop the hiss.
Jeśli włączymy projektor slajdów, to być może powstrzyma to syk. Sami daliście nam zgodę swoimi procedurami. O Jezus.
Maybe it's not too late for my brother.
Może dla mojego brata jeszcze nie jest za późno.
You must see the truth for yourself, Jesse.
Musisz sama dotrzeć prawdy, Jessie.
Sister. The horrible truth about the Bureau.
Siostro. Jest obrzydliwa prawda o biurze.
The hiss is the better option. Go to the Prime Candidate program in the containment sector.
Syk jest lepszym rozwiązaniem.
I have the keycard to get you there.
Dać program do kandydata w sektorze jakimś tam.
Salvador, have it.
Oto karta dostępu Salwador ciał.
On it. Bullshit.
<clears throat> Bzdura.
I saw what the hiss did to Salvador.
Widziałem, co Syk zrobił z Salwadorem.
What it turned him into.
Widziałem, w co go zmienił.
Okay, Dylan. I'll go.
Dobrze, Dylan, pójdę.
I want to see the truth for myself.
Na własne oczy zobaczyć prawdę.
I'll go.
Pójdę, ale tylko po to, żeby poszukać projektora slajdów.
Only to look for the slide projector.
<clears throat>
You can help me.
Możesz mi pomóc.
We can end this.
Możemy to zakończyć.
You are a worm through time. You are a worm through time. The thunderstorm distorts you.
Karta dostępu poziom 6.
Happiness comes, white pearls.
Nie wiem, co jeszcze mam ochotę tu znaleźć.
I don't know what else. Dylan.
Dylan.
Off to a good start.
Okay.
W porządku, słucham cię.
I was back in Ordinary.
Znów byłem w Ordinary, zanim to wszystko się wydarzyło, ale w moim śnie byłem sam.
But in the dream, I was the only child.
Tylko ja byłem jedynym dzieckiem.
A girl. My name was Jesse Dylan Faden.
Dziewczynka, nazywałem się Jessie. Nazywałem się.
But then the Bureau came and caught me, brought me back here, locked me up.
Gdy moje biuro się biuro. Złapali mnie i sprowadzili tutaj.
Have you ever noticed that our names, Jesse, Dylan, they could be girls' names, boys' names, could be anything.
Zauważ nasze imiona Jesse i Dylan. Nadają się dla chłopca, jak i dziewczynki. O Jezus.
Don't you find that weird?
Nie uważasz, że to dziwne?
I find that weird.
Bo ja tak.
Sure.
The hell was that?
Jasne. Co to <laughs> miało być do cholery?
Is he trying to mess with me?
Próbuję ze mną pogrywać.
You are a worm through time. The thunderstorm distorts you. Happiness comes.
I jeszcze tak mogę z nim pogadać.
Maybe Dylan's still in. Maybe there's a way to...
Może się sposób, żeby go do niego dotrzeć.
I'd like to talk to my brother.
Jest z moim bratem.
Dylan?
Dylan would like to tell you about a dream he had just now.
Dylan chciałby opowiedzieć ci sen, jaki miał zeszłej nocy.
This again?
I was going to be the new director of this place.
Znowu to. Jesteś nowym dyrektorem.
I helped you get a job here so that we could be together.
Pomogłem zdobyć tutaj pracę, żebyśmy mogli być razem.
You were an office assistant.
Byłaś asystentką w biurze.
You'd make coffee and deliver the mail, and there was always plenty of work to do.
Robiłaś kawę, przyniosłaś listy i zawsze mieliśmy mnóstwo pracy.
And it stayed that way forever and ever.
I tak było już wiecznie. I na zawsze.
It was nice.
Było miło.
Really nice.
That's debatable.
Naprawdę miło. Kwestia dyskusyjna.
But here's the strange thing.
Ale stała się dziwna rzecz.
The dream shifted, and none of it was real anymore. It was a game.
Sen się zmienił i nie było już czegoś tam.
We were in a game.
To była gra, byliśmy częścią kurewsko nudnej gry.
And it was a fucking boring game.
Nie można było przestać w nią grać.
And then it shifted again.
A potem znów się zmieniło, może to był zupełnie inny sen.
Or maybe but in this other dream.
Może wszystko się myli, ale to kolejny sen przypominał musical.
This is an ordinary song.
Zwykła piosenka o zwykłej dziewczynce ze zwykłego miasta, Ordinary.
It's the ordinary. She worked an ordinary something, something.
Zwykła historia. Miała zwykłą pracę w zwykłym biurze. Coś, coś, coś.
And that's all I can remember of.
<laughs> I to wszystko, co pamiętam z tego snu.
Maybe that's for the best.
Może to i lepiej.
You are a worm through time. The thunderstorm
Tak po prostu można z nim...
comes white pearls in the eye.
Jeżeli to jest zadanie, przecież dalej można z nim gadać.
Maybe I can learn more.
Can we talk?
O syku, możemy porozmawiać.
I just had an
Właśnie miałem interesujący sen. Cholera.
That's fascinating, but let's talk.
Porozmawiajmy o syku, to był właśnie sen o syku.
This dream was about...
Best I'm gonna get.
Nie mogę liczyć.
In my dream, the hiss hides and the president, he was the first one to take the hiss in.
W moim śnie syk wydostał się z tego więzienia, z tego budynku, to ja go uwolniłem. Witał, sam prezydent był pierwszy, który przyjął syk i głosił słowo.
At first, many, but also many people who heard his, and slowly, more and more of it was wonderful.
W początku wielu ludzi było przerażonych, bo on przerażał, ale wielu z tych, którzy usłyszeli głoszone słowo, zapragnęło przyjąć syk. Powoli przybywało i przybywało, aż syk opanował cały świat. To było cudowne.
Okay. Thanks for sharing that.
Dziękuję, że mi to opowiedziałeś.
For not as long as I'm alive.
Przynajmniej tak długo jak żyję. Dobra, nie chcę mi się już z nim gadać. Znajdź program główny kandydat. Mam jakieś dodatkowe misje?
No tak, dobra, wiem, o co chodzi. Okej, czy nawet wiem chyba, gdzie musimy iść. Gdyż my musimy przejść sobie... Dokładnie, z sektora zamkniętego i nawet dokładnie wiem gdzie. Dobra, to lecimy. Już dużo nie zrobimy, ale chociaż przedmiot paranormalny oczyścimy, bo ja te przedmioty paranormalne oczyszczałem sam, bo po oczyszczeniu jednego uznałem, że to mega nudne. I kotwicę zrobiłem, kotwica też była mega nudna. Po prostu trzeba było w nią strzelać. A my lecimy w główne misje, bo i tak mam chyba już 30 tych odcinków. A dopiero co drugi dzisiaj wchodzi, więc trochę się zagolopowałem w tym nagrywaniu. No ale jak ja grałem z 5 odcinków dziennie nagrywałem, bo mega fajna gra. I tutaj nie ma za dużo misji pobocznych, a jak już są, to głównie ogrywałem. Teraz dopiero uznałem, że mi się nie chce. To okej, to brzmiało dość dziwnie. No, tak myślałem, że to oznacza problemy. Dobra. Lollipop. Muszę tam wrócić do środka. Tam jesteś, kulko, dobra. Dobra, kulka leżeć. Będzie łatwiej. O, byczek, siema. I myk, byczek na byczka, elo. No nie, te gówna latające. Nienawidzę. Dobra, leżeć. Jeszcze jeden, shitens. O, dwóch nawet, o lol. Dobra, leżysz jeden, leżysz drugi. Wszystko? Wszystko. Dobra, przechodzimy dalej. Ja potem sam pochodzę w zasadzie po tych rzeczach wszystkich, których tam nie jakby nie było. Okej. Mogę przyjść tędy.
Własne odbicie? Co to jest? Skaliste lustro w dziale... Co? Jakieś... Co? Sektor badawczy. A to coś innego chodzi. Okej, ale uciekinierze Langstona. Tego typa spotkaliśmy ostatnio i program główny kandydat.
To find new prime candidates. The Bureau needs a director.
Biuro musi mieć dyrektora.
Our future.
Nasza przyszłość.
P6 and P7.
K6, K7. O, jeszcze jeden był w takim razie. Czy jeszcze nie? A, tu mamy zamknięte. Czyli tędy. Fuck. Chociaż tyle dobrze, że mam no, blisko tego to gówno. Przejmijmy, przejmijmy, przejmijmy. Opłaca się to robić. No byku, co na mnie? Jaki frajer. Okej, to atakuj. O lol, to coś dziwnego się stało. O cholera, to ty. Co to jest? What the fuck? Wow. Wow. Moja głowa, aż mi zabolały oczy. Wow, wow. Nie rozumiem, jak to jest zrobione, ale a. It's not for me. Trochę tu mamy do sprawdzenia. Tutaj sobie tylko pootwieram. Tutaj coś. O, bajka telewizyjna. Tu coś.
Dobra. Coś dziwnego się tutaj stało.
I wish things had gone differently in Ordinary for us.
Wszystko potoczyło się inaczej w Ordinary.
Wishing won't change things.
Ale te rzeczy same niczego nie zmienią.
Finding the projector won't.
Znalezienie protektora już tak. Nowy obiekt mocy.
Is this what Dylan wanted me to see?
Czy to właśnie chciał, żebym zobaczyła?
It doesn't matter. We need to find that projector.
Musimy znaleźć ten projektor. Zobaczmy, co to.
All the times I felt paranoid, I was right.
Cały czas dręczyła mnie paranoja.
The Bureau could have given me the answers, but they just stood by and watched me.
Miałam rację. Biuro mogło dać mi odpowiedzi, ale oni woleli stać z boku i patrzeć. No nie ma co się dziwić. Skoro ona ma te swoje zdolności, to trochę logiczne trochę. W sensie, no wiecie, no. Kurde, ona była obiektem, oni wiedzieli od początku, że ona była tym obiektem, no woleli nią patrzeć. Jakby no lol. Bo jakby to wiedziałaś, to by jej może odbiło, tak to się doskonaliła sama w sobie. Się nie dziwię, że tak postąpiło to biuro, mimo tego, że nie postąpiło dobrze, bo postąpiło mega źle. Ale to i tak by było lepsze. Było w zasadzie lepsze. No tak to by też ją mogli trzymać pod kluczem, nie? Ale ona wtedy pewnie rozwaliła wszystko i była zła tak samo jak ten Dylan. Co nie zmienia faktu, że w tym odcinku to będzie na tyle. Więc trzymajcie się i elo elo.